Mówi się, że to jest model, od którego zaczęła się długoletnia współpraca Leiki i Panasonica. Mało osób podkreśla natomiast ten fakt, że tutaj zaangażowana była jeszcze jedna firma w powstanie tego modelu, ale o tym za chwilę. Natomiast w sieci krąży taka obiegowa opinia, że Panasoniki to są jakieś kopie Leiki i wstawia się zawsze jakiś model. Natomiast w tym przypadku, w przypadku L C pięć jest odwrotnie, to L C pięć pojawił się jako pierwszy na rynku i tym samym wyprzedził swoją kopię, czyli Leica Digilux jeden o cały rok kalendarzowy. I przy pracy nad pierwszym wspólnym modelem aparatu widać, że ta współpraca jeszcze musiała się lekko docierać, więc mamy tutaj zastosowanie takiego połączenia inżynierii panasonicowskiej także z myślą kanonowską. Wielu recenzentów podkreśla ten fakt, że obiektyw sygnowany przez Leica, czyli Vario Summicron ze światłem f dwa zero do f dwa i pół, siedem do dwudziestu jeden milimetrów jest łudząco podobny do tego obiektywu, który Canon zastosował w swoich aparatach PowerShot G jeden, G dwa, a także który znajdujemy w takich aparatach jak Casio Q V pięć tysięcy siedemset czy też cztery tysiące. I nie wiem, na ile jesteście zaznajomieni z historią fotografii cyfrowej, ale na początku tego medium to była sprawa czy praktyka powszechna, że korzystało się z pewnych gotowych rozwiązań, gotowych podzespołów różnych innych koncernów i stosowało się w swoich aparatach, dlatego że w ten sposób można było oszczędzić pieniądze związane z tym problemem właśnie rozwoju technologii. I Leica w tamtych czasach nie stała dobrze finansowo, więc wydaje mi się, że tutaj ta współpraca na początku przynajmniej była nastawiona na to, żeby się odbić finansowo, więc taki zabieg jak przeprojektowanie, mam nadzieję, tego obiektywu kanonowskiego był tutaj takim, myślę, że sprytnym wybiegiem na to, żeby i mieć króliczka i gonić go. Zacznijmy jednak od początku. Jeżeli chcecie mieć Leica Digilux jeden, czyli ten sam, dokładnie ten sam aparat z logo Leiki, trzeba zapłacić około dwukrotności ceny tego, za ile można L C pięć zdobyć. Przypomnę też, że ten aparat był dostępny od razu w dwóch wersjach kolorystycznych i Leica jest bardziej podobna do tego srebrnego modelu. Same specyfikacje techniczne może nie powalają na kolanach, kiedy porównujemy je z dzisiejszymi aparatami, ale trzeba przypomnieć, że ten aparat miał swoją premierę w dwa tysiące pierwszym roku i wtedy stanowił naprawdę ciekawe rozwiązanie technologiczne i myślę, że to jest coś w rodzaju takiego super doświadczenia, móc sprawdzić się fotografując właśnie czymś takim. Pierwsza rzecz, która zwraca uwagę, to to, że ten aparat to jest taka buła po prostu. Jeżeli bierzemy sobie dzisiejsze kompakty, one są takie cieniutkie, malutkie, bardzo takie wysublimowane, natomiast ten to jest naprawdę kawał aparatu. Nie jest być może ciężki, natomiast kiedy obcuje się z nim, ma się wrażenie, że to jest taki rozmiar porównywalny do lustrzanki i to jest też w sumie ciekawe, kiedy się fotografuje czymś takim. Tutaj z fajnych rzeczy, o których trzeba powiedzieć, oczywiście poza samym obiektywem, który nie zauważyłem, żeby dawał jakąkolwiek aberrację chromatyczną, czyli to świadczy o tym, że to jest naprawdę fajnie zaprojektowane szkło. To poza tym jeszcze też warto wspomnieć o tym, że ma tutaj optyczny wizjer i to jest naprawdę spoko, kiedy się pomyśli, że ten ekran L C D, który mamy tutaj z tyłu, o rozdzielczości dwustu czterdziestu pięciu tysięcy pikseli, nie daje takiego dobrego podglądu tego, co się tutaj dzieje na naszym kadrze i oczywiście można byłoby fotografować w trybie live view, dlatego że jest to bezlusterkowiec, natomiast ja bym tutaj polecił taką technikę fotografowania, która opiera się na tym, że stosujemy sobie taką zaślepkę i właściwie jeżeli macie szczęście, to uda Wam się z czymś takim kupić ten aparat. Podłącza się to tak samo jak to, to nasze mocowanie od statywu, od spodu. I właściwie kiedy przeprogramujemy sobie ten aparat na tryb automatyczny, czy też jakąś preselekcję przysłony, coś w tym stylu, to właściwie mamy do czynienia z takim aparatem, który imituje troszeczkę funkcjonowanie aparatu analogowego, dlatego że nie widzimy tutaj na ekranie żadnego podglądu, nic z takich rzeczy. I oczywiście nie wiem, czy pamiętacie może takie rozwiązanie tak, takich klapek, które kiedyś były powszechnie stosowane w aparatach, mianowicie zasłaniały ten ekran L C D. Moim zdaniem to jest super rozwiązanie, jeżeli ktoś jest już zmęczony tymi podglądami, tymi wszechobecnymi aparatami, które mają wszędzie ekrany. Oczywiście jeżeli skorzystamy z takiego rozwiązania, czyli zasłonięcia ekranu L C D, to też pozbawiamy się możliwości ręcznego ustawiania ostrości. Mamy tutaj ten pierścień dostępny na tym obiektywie. Natomiast ja i tak nigdy nie korzystam z tego rozwiązania, dlatego że jakoś ten podgląd na tym ekranie nie przekonuje mnie do tego, żebym jakoś stwierdził świadomie, że ta ostrość występuje na danym zdjęciu w danym momencie. Mamy tu oczywiście matrycę typu C C D. Jest ona zaprojektowana przez Panasonica. To był ten okres, w którym Canon przeszedł też na tę matrycę w swoich modelach, przez jakiś czas używał, więc są to rzeczywiście ciekawe czasy technologicznie. Warto też tutaj zauważyć, że oczywiście ten korpus jest plastikowy, natomiast Kiedy używamy go i dotykamy tych takich części pokrytych gumą, to wcale nie wydaje się, żeby ten aparat mógł się w jakiś łatwy sposób wyśliznąć. Warto też zwrócić uwagę, że są to też te czasy, w których większość funkcji, które na ogół mamy dzisiaj w menu, tutaj jest wypuszczona na korpus aparatu, na zewnątrz, także mamy tutaj taką wajchę, w którą zmieniamy sobie, czy ten tryb fotografowania, czy fotografujemy w trybie zdjęć pojedynczych, czy seryjnych. Oczywiście, jeżeli chcemy też przeglądać nasze zdjęcia, to też mamy tutaj specjalne ustawienie. Ekranik podglądowy, nawet przy zasłoniętym ekranie L C D, daje nam tutaj podpowiedź, czy mamy do czynienia z taką sytuacją, w której mamy flash, czy nie. Słyszeliście być może taki dźwięk i ja tutaj to ustawienie stosuję w tym przypadku, kiedy ekran jest zasłonięty, tak żeby mieć pewność, że zdjęcie zostało wykonane. O, i wtedy jestem pewien, że aparat zrobił zdjęcie, dlatego że kiedy stosowałem właśnie zasłonięcie tego ekranu i robiłem zdjęcia bez tego potwierdzenia dźwiękowego, wtedy wydawało mi się, że już aparat zrobił zdjęcie, ale wiadomo, jakaś tam sytuacja była, że autofokus nie ustawił ostrości, aparat nie wykonał zdjęcia, a ja poszedłem dalej i tego zdjęcia nie było. Co do samej jakości zdjęć, to oczywiście muszę powiedzieć, że są one różnorakie, w zależności od tego, z jakimi warunkami mamy do czynienia. Jeżeli mamy fajne warunki słoneczne, fajna pogoda, no to przyjemność fotografowania takim oldschoolem jest po prostu niebanalna. Też oczywiście zdjęcia, które możemy wykonywać z użyciem lampy błyskowej, wydaje mi się, że też one mają pewien swój charakter i po przekonwertowaniu tego pliku na czarno-biały możemy uzyskać takie mocne efekty, jakie stosuje jeden z fotografów Magnum. Chodzi mi tutaj o Jakoba Sobola. I też trochę w tym stylu pobawić się troszeczkę naszą fotografią, więc tutaj mamy coś takiego, co nas motywuje do tego, żeby się jakoś kreatywnie też czasem rozwijać. I S O, jakie mamy dostępne, to oczywiście od stu do czterystu, więc w tych czasach nie było to chyba nic takiego jakiegoś szokującego. Zdaje się, że Pro jeden, PowerShot Pro jeden, który kiedyś Wam pokazywałem na tym kanale, też w tych zakresach funkcjonował. Fajną rzeczą jest to, że ten obiektyw jest jasny, czyli f dwa zero daje taką możliwość fotografowania w troszeczkę trudniejszych warunkach, natomiast trzeba też zwracać uwagę na to, że jest to jednak jeszcze ten czas technologiczny, w którym Raczej zaleca się to, żeby uzupełniać tę ilość fotonów właśnie poprzez dodanie flesza i to akurat w tym przypadku też nie przeszkadza. Ja bym też oczywiście rekomendował, żeby sobie sprawdzić, jeżeli uda Wam się jakimś cudem zdobyć ten aparat, troszeczkę mniejszą rozdzielczość, bo mówi się też w sieci, gdzieś tam na jakichś forach znalazłem informację, że wcale najwyższa rozdzielczość nie jest wskazana, jeżeli chodzi o optymalną jakość tego obrazu. Tutaj mamy po dłuższym boku dwa tysiące dwieście pikseli, a mówi się, że jak się wybierze opcję z tysiącem sześciuset pikseli, to wtedy jakaś tam lepsza jakość jest. Ja tego szczerze powiedziawszy nie zauważyłem, ale namawiam do tego, żeby zawsze sobie takie eksperymenty poprowadzić. Ciekawą opcją jest też to, że możemy synchronizować lampę błyskową na drugą kurtynę, czyli już tutaj nam się otwiera kolejna kreatywna możliwość do tego, żeby nam się trochę światło rozmywało na tych naszych fotografiach i to jest jakby kolejny plus tego aparatu, który sprawia, że gdzieś tam jakoś kreatywnie rośniemy. Takim ograniczeniem jest oczywiście opóźnienie reakcji migawki. Tutaj jeżeli naciskamy ten spust do końca i chcemy zrobić zdjęcie, jednak takie lekkie opóźnienie istnieje i czasami przez to wychodzą takie paradoksalne zdjęcia, które nie były planowane, w sensie one były zaplanowane tak powiedzmy ułamki sekundy wcześniej, natomiast już akcja poleciała i taki efekt otrzymujemy, jak widzieliście przed chwilą na ekranie, więc czasami jest też takie zaskoczenie. W ogóle chyba fotografowanie takimi starymi aparatami sprawia, że jest takie zaskoczenie możliwe. Natomiast na jedną rzecz muszę uczulić. Jeżeli uda Wam się zdobyć ten aparat gdzieś na aukcjach czy na O L X-ie, to trzeba też zwracać uwagę na to, czy sprzedający oferuje akumulator, dlatego że ja się mocno naszukałem tego zamiennika nowego, dlatego że akumulatory, które przyszły, to są takie D M W B L czternaście, które przyszły, one w zasadzie wystarczały na trzy zdjęcia, na zrobienie trzech zdjęć. No, trzeba brać pod uwagę to, że ten aparat ma już ponad dwadzieścia lat, więc tutaj warto byłoby się zaopatrzyć w nowy akumulator. No i akurat takie akumulatory zdobyłem na Amazonie, gdzieś tam z Niemiec zamówiłem i przyszły i działa to super. Teraz mogę długo fotografować. Oczywiście też pytanie, co rozumiemy przez fotografowanie przez długi czas, bo tutaj mamy taką opcję rejestracji na karcie pamięci S D, natomiast największą możliwą pojemnością tych kart to są karty jednogigowe. Innych kart taki aparat nie rozpoznaje. Próbowałem na kartach dwugigowych i nie było takiej opcji. Tutaj akurat mam zastosowaną kartę dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. To, co jeszcze warto wiedzieć na temat Panasonica L C pięć, to to, że ma on tutaj taką opcję zastosowania takiej dodatkowej tuby. Ta tuba nie jest tak dostępna, jak widziałem w ofertach w przypadku każdego aparatu, który się sprzedaje. To jest taki lens adapter D M W L A jeden i tutaj na końcu oczywiście możemy zastosować jakieś konwertery, natomiast też możemy używać na przykład jakichś filtrów, jeżeli byśmy chcieli tak troszeczkę bardziej poszaleć z tym naszym aparatem. On nawet z tą tubą trochę lepiej wygląda, jeżeli mam wyrazić jakąś swoją opinię na temat estetyki wykonania tego aparatu. No i cóż, jeżeli chodzi o taką ocenę tego aparatu po dwudziestu kilku latach od premiery, to muszę powiedzieć, że dziś jawi się on jako taki dosyć hipsterski aparat. Jeżeli chcecie oczywiście poznać, takie doświadczyć tego, jak to jest fotografować czymś takim, to szczerze polecam rozejrzeć się za tym aparatem. Z dzisiejszej perspektywy może jakość zdjęć nie pozwala, ale jest to na pewno jakaś, jakaś forma doświadczenia tego, jak to jest fotografować Leicą. Ale też miejmy to w świadomości, co podkreśla się czasami w kontekście Lumixów, że dla Panasonica Lumix to tak jak dla Toyoty Lexus, czyli wyższa półka. Dajcie znać proszę w komentarzu, czy mieliście kiedyś okazję fotografować czymś, co było wspólnym dziełem Leiki i Panasonica, ewentualnie jakieś inne wersje, ale jeżeli szukacie czegoś bardziej współczesnego, co byłoby też połączeniem tej technologii Panasonicowej z doświadczeniem optycznym Leiki, to polecam Wam film, który teraz widzicie na ekranie o Panasonicu L X sto, który jest moim zdaniem przebojowy, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, jaką oferuje, i też ma większą matrycę, także zapraszam Was do tamtego filmu. Mam nadzieję też, że subskrybujecie ten kanał i że widzimy się w kolejnych filmach. Jacek Siwko, niezłe aparaty kropka p l i jak zwykle życzę wszystkim niezłych zdjęć.